Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na kanale Stolar Games. Jest dzisiaj ze mną
Ja.
znowu Blanka, jest Blanka. Gramy sobie po ostatnim odcinku.
Tak.
Blanka stwierdziła, oglądając go, że było zbyt dużo przemocy. Nie wiem dlaczego. Dlatego gramy w grę, w której nie ma przemocy. Znaczy jest, ale mniej. Otwieram jajko tutorialu.
O, widzę cię. Poczekaj, biegnę po ciebie, bo szykowałam ci smoka.
Starlet, roślin. roślin. Nie mam już fajnego smoka, daj mi spokój. Patrz, jaki ładny.
Ale ja mam dla ciebie fajnego. Bo ja na tym koncie kiedyś grałam w tą grę.
E. Jak zwykle. Ja już mam fajnego smoka, ja już nie potrzebuję lepszego.
Yy...
Tup, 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 tup. O, co się stało?
Poczekaj chwilę.
Nie wiem latać.
Poczekaj chwilę! Ja tu jestem.
Nie, ja robię questy dalej.
A, to ja przelatuję przez te kółka.
Ja też. Niszcz cele. Jak się strzelało? Jak się strzela? A! A gryzie? Jak się gryzie? C, U, R, F!
Nie wiem, ale chodź na chwilę.
Pod F. Czekaj, nie, nie, nie.
Oj, jednak, jednak nie.
Jajko!
Ale poczekaj. Poczekaj, bo ja coś akceptowałam.
Mogę zebrać? Ja nie mogę zebrać. Daj jajko.
Ale nie mogę zabrać jajka.
O, ja mogę. Zabierzam, to jest jajko tutorial.
Poczekaj, bo ja jestem tu.
Nie udek.
Dobra, nieważne. Ja lecę do swojego świata. Nie chcesz, rozumiem, smoka.
Chcę, ale najpierw muszę tutorial zrobić. Ja mam bardzo fajnego smoka, nie wiem, o co ci chodzi. Możesz dać, ale ja i tak na to będę latał, bo jest piękny. Dzikie jajo, inkubuj. pięć sekund, wykluj jajko.
Mm.
Jajko.
O, tu jesteś.
Wykluj mi jajko. A teleportuje mnie.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, teleportowało mnie gdzieś.
Dobra, idę do ciebie.
Odkryto nowy świat, łąka. Zdobądź. A. E.
Chodź tutaj, ja mam dla ciebie smoka. No, nic nie chcę. Stoisz tu? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty żeś polazł? Do tego świata.
Blanka już chyba... Już, nie, już chyba nie potrzebuję smoka, wiesz?
Gdzie jesteś?
Rozumiem.
Ale spójrz, gdzie jesteś?
W normalnym świecie.
No ja też, patrz. Ja mam takiego. Co to jest za gigant? A, to nie. Patrz, Ant.
Pokażę ci. Pokażę ci, jakiego miałam dla ciebie.
A patrz, jakiego ja mam ładnego.
Ten zielony.
Nie, nie, brzydki. A patrz na mojego.
Ładny.
Dostałem go za darmo, nie wiem skąd, jakiegoś karnetu. Dobra. Jest świetnie.
Idę do ciebie, tylko chciałam sobie jajko zebrać.
No jej, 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 jej.
Jezu, zeskoczyłam ze smoka.
Tak, świetnie jest. Aż zeskoczyłeś ze smoka.
Mo- mogę go... Co?
No, ale chodź. Jej.
O!
Ktoś.
Mój smok mógł być większy.
Dzik? Ale gigantyczny. Elitarny dzik. O, nie są trudni przeciwnicy, ale okej. Sokoły?
Pa, pa.
Ale mu dałem. A to jest sowa.
Lecę do ciebie.
Co?
Czyli jesteś jakby w tym teleporcie, wlazłeś w ten teleport i co? Gdzie weszłeś? W pierwsze?
Ja w drugie. Nie, na łąkę.
To się nazywa Grassland.
Chyba tak. Widzowie, widzicie, co ja robię?
Czekaj. Bo sobie zepsułam.
Co zepsułaś?
<laughs>
Blanka, ta gra ma trz-, może cztery przyciski. Jak ty coś zepsułaś?
Respawn.
Czy ja widzę jajko? Nie, co to jest?
Tak.
O, nie wiem, co to chodzi. Znowu się kilka.
Już lecę do ciebie.
Błąd? Okej.
<clears throat>
Daniel. Wspólne wykluwanie. Niech będzie. Ech.
Muszę cię... Z... O, tam widzę cię.
Nie mogę.
Nie no, znowu zeszłam.
Nie mogę.
Łajeju, ale ładnie jest na tym biomie.
Nie mogę. Dobrze, Daniel, niestety nie możesz lądować ze mną.
O, jajko.
Dobra.
Blanka, gdzie jesteś?
Nad tobą.
Gdzie?
No nad tobą.
Którym smokiem? A, tu czekaj. Blanka, stań w miejscu. A co ja mogę robić?
Fajnie.
Ja nie mogę gryźć, ja mogę bum. O ty.
A gryzie się F-ką.
No ja podewką mam firebola.
A ja rzucam w ciebie kamieniami.
A, kto ma lepsze? Ale to sowa dostała. Ja jestem sobie strzałkami, z fireballami. Jeszcze żyje?
Dobra, biorę ten...
No.
Mm, albo dobra. Lecimy dalej.
Blanka, szukamy tutaj jakichś stworzonek chyba małych, nie? Czy jajek dopiero?
Ja przelatuję sobie przez kółeczka.
O!
Zbieraj sobie jak najszybciej te
Drake found something.
yy, no, jajka, żebyś mógł przechodzić do następnego biomu.
Co znalazłeś, Drake? No tak, zbieram jajka. O, jajko!
Tu jest, tu jest y, boss.
A co Drake znalazł?
Znaczy coś jest, ale nie wiem, co to jest.
A, to ja to już widziałem.
Dobra, nieważne. Ej, tu jest jakiś zamek.
Zamek?
No. Chyba boss. Pa, pa.
Hm.
Pa, pa, pa.
Drake, mogę cię... O, rośnij! Drake, urosłeś.
Dobra. Ja mam nowy patent. Ja po prostu będę zabijać ich i y, latać sobie.
Geniusz.
Trade.
Ej, kamieniami we mnie rzucają.
Friend. Nie wiem, co ja robię.
Przebijam się. Przebiłem się gdzieś, jestem w jakiejś jaskini.
Tarararara.
Ale to jest jaskinia.
Pararararara. Parararam.
Te sowy rzucają kamieniami.
Super. Super, hiper, super. Max. Nie wiem.
Ja. E, widzowie, bardzo was proszę, jeśli wam się ten film spodoba, zostawcie subika, lajka. Bardzo mnie nas wspiera, mnie i Blankę. Znaczy głównie mnie, ale Blankę też tam też.
Yy,
Co? Jestem przy tym zamku, gdzie ty mówiłaś. No i co tu się robi?
nie wiem. A się biję z, z tym. Wlazłam do tego spiralnej ku- kulki.
I co z nią?
No i do bossa mnie przeteleportowało. On mnie bije.
No ja mam lepszego smoka od ciebie, nie wiem czy wiesz.
Jajko. Nie. Przodu do lądowania. Jajko.
Ale bez sensu, ja zaraz zginę.
Co jest bez sensu? To jest piękna gra. Latam sobie smokiem, nie wiem, co się dzieje.
O Boże święty.
Nie, przyzy- nie mówi się imienia Pana Boga swego bez problemu. O. Gdzie jest mój domek? Nie tu, tam z drugiej. Gdzie jest mój... A, to nie tu. Świat początku. Świat łąki, świat początku, tu. Znalezione jajka zero. Pokonuję bossów zero na jeden. Tak, idź do świata początkowego, bo tu jest jakiś boss.
To ja się biję z tym bossem, nie mogę nic zrobić.
Nie! Na, go, na poprzednim świecie. Na świecie początku.
Poczekaj, bo ja wlazłam w jakiegoś bossa.
To zresetuj charaktera, bo udaje się pokonać.
Wtedy smok mój umrze. Dobra, respawn. Reset.
Wtedy ci smok nie umrze.
Zrespiłam się w tym samym miejscu!
Ech, a masz full życie chociaż?
Dobra, poczekaj chwilkę. Już dochodzę do ciebie.
O, nie tu. Bum.
Dobra.
Tu lecę. Mam bardzo szybkiego i wolnego smoka.
No jestem.
Cześć, cześć. Yy.
W świecie początkowym.
Tak, tu będziemy sobie pokonywali bossa. Co ty na to?
Lecę do ciebie.
Inkubatory. Okej, to tu będziemy sobie smoka pokonali, nie?
Tylko y, mam do ciebie prośbę, bo muszę je, y, y, muszę iść y, sobie wziąć, żeby mi jajko się wykluwało.
No i łąki, dobrze. Minuta? Dobra, widzowie. Your data. Nie chcę daty żadnej. Dajcie mi spokój. Bond my dragon. Podniesiłem poziom jego szczęśliwości. A ty? Abys? Co mogę pogłaskać?
Poczekaj, bo ja mam trzy jajka tutaj. Coś się pogubiłam.
Nie, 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 nie. Podniosłem poziom. Nie widzicie, widzowie, jaka ciekawa gra?
Koniec.
Polecam wam ją bardzo serdecznie. Mogę to skipnąć? czterdzieści?
Drogą Amphalam.
Nie. Co?
Ej, ja wylosowałam jakiegoś konia. Z, i co ja gadam?
Konia?
Jakiegoś smoka.
Widać, że koniara.
Hawlera i am, Amphyl.
Cholera! Amchila. Amchilo.
Czy sprawdzę, czy Howler.
No, odsuń się, hacz.
Mam dwa howlery. Sylwa mam jakiegoś.
Surium! Ha! Surium jajka, inkubuj. O. Mam nakarmić swojego smoka pięć razy.
Amphyl. Okej, Amphyl to jest to. Yy, Ridec jakiś.
Okej. Masz marchewkę, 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 marchewkę.
Sylwa. Sylwy nie mam dorosłej.
O, teraz masz już bacon. O, bacon lubisz.
Chcesz jedną sylwę?
A po co mi? Mogę. Nie wiem, po co mi.
Ej, Howler jest strasznie słaby.
A ładnie wygląda?
On jest z pierwszego biomu. Ale mogę ci silvera jednego dać.
Aha.
Niebieskiego.
Hmm?
Mm.
Tak, niebieskiego.
Dobra, to przyleć do mnie.
Nie, ja szukam pierścieni, wiesz? Takich fajnych pierścieni. Widziałeś może gdzieś? O, tu są pierścienie, widzę.
Pa, pa, pam. Albo dobra, ja przylecę do ciebie.
Dobrze.
Czekaj, bo mój smok biega w kółko.
Nice.
Zablokowałam go. Czekaj, bo on lata. On poleciał. Ty, bo mi smok uciekł.
No widać, że jest mądry.
Ty, bo mi smok uciekł pomocy. Czy się zablokowało?
Widać, że mądry jak... Wi- widzowie, widać, że mądry jak właściciel.
No i gdzie? O, tu jest.
O, urósł mi smok. Nie wiedziałem, że on jeszcze może urosnąć.
On mi ucieka.
Elder.
Ej, to jest możliwe?
Jaki, jaki pan, taki smok?
A.
To się...
Nie, on do złego przyleciał.
Ha, i co nakarmiłem?
O! To jest, wiesz, kto to jest ten silver?
Odbierz.
To jest ten taki motylek.
A, a mogę motylka?
No możesz.
Zrobiłem wszystkie misje w początku świat.
Mam dla ciebie niebieskiego.
Znajdź trzy skarbowych skarbów. Znajdź pięć jajka.
Musisz przyjść do mnie.
Sezon, pomiń, kup przepustkę światy, sezon, sezon. Co? Blanka, zrobiłem... Zabij pięć mobów?
On mnie bije.
Blanka, są tu moby?
Kto cię bije?
Jakaś wrona.
No wrona, no czego, co, czego chcesz od wrony?
Dobra, mam dla ciebie. I uwaga, on też ucieka. Ja go złapałam ledwo.
A wiesz czemu ucieka? Bo wiesz, że masz taki przycisk bond, nie? Co jakiś czas musisz to robić, nie? Bond.
Ale nie, bo on ma jakiś wykrzyknik nad głową.
No bo bond. To musisz zrobić bond.
Jezu, poczekaj, bo mój smok nie lata. Dobra, lecę do ciebie. Co ty się z bossem?
Gratulacje.
Poczekaj chwilkę, poczekaj chwilkę, chodź tutaj, dam ci tego. Dam ci to.
Widziałaś tu gdzieś może moby?
Nie wiem, ale chcę ci dać tego motyla.
No czekam. Nie, nick trade, akceptuj.
A dasz mi jednego różowego,
Co różowego?
może smoka.
Nie. Co tak strzeliło?
Bo ty masz dwa. A ty masz dwa.
Nie. Czemu strzela?
Nie masz?
Nie mam jednego abysa.
Skąd ja mam wiedzieć? No dałam ci.
Nie.
Ty mi coś daj.
Dzięki.
Jedną rzecz.
Ale nie, czemu?
Dobra, dobra, dam ci.
Ale zachłanna, palus.
I on będzie taki. Tylko mój jest jeszcze niepodrośnięty.
E, bo to Daniela. Danio.
Co?
No Danio jest. Kinder Danio. Nie, to było inaczej. <laughs> Kinder. Co my robimy?
O Boże święty.
To Danio, gracza Danio. <laughs> Czyli podejrzewam, że Daniela. Danielo. Yy, polecam twój kanał, <laughs> jeśli masz. Sprawdź, czy nie ma kanału Danio.
Skąd ja mam wiedzieć? O, jakaś babka coś chce.
Bonia.
A, poczekaj. Idę do tej babki.
O, ja też.
Jakieś accept, accept mi się pojawiło i klikam accept.
Ja też tu jestem. Yy,
Mam pytanie, o co chodzi?
nie wiem.
Można chyba jajko tu wsadzić.
Nie, wspólne. Tak, wspól...
A, można jajko tu wsadzić.
Ta?
Ale bez sensu, dobra, ja wychodzę.
Jak z jajko początku. Ha. Ciasteczko? Ciasteczko, tak?
Dobra, wiesz co?
Bronk, oferta.
Znajdę jakiegoś moba i ci powiem.
Efir, nie. Skejfeti.
O, barąk może urosnąć. Barąk. No nie. Barąk, możesz urosnąć. No rośnij. Czekaj, pobawię się z tym. Nie, ciasteczko, ja się nie traduję.
Ja sobie przelatuję przez te kółeczka.
Nie, no ciasteczko mi słabym trade'em.
Ej, sprawdzimy, kto, kogo smok jest szybszy?
Czekaj. Rośnij. O Jezu. Nie, ciasteczko, nie chcę trade'a. Blanka, co ty mi za smoka dałaś?
No, Silvera.
On jest ogromny.
Co? Jak to jest ogromne.
Pie- pierwszy raz go urosnąłem i jest tak gigantyczny.
Pokaż.
To jest jego pierwsza ewolucja.
To nie jest ja. To, to ja się pomyliłam. To nie jest Sylwa, a ja ci dałam Silver. Ale jestem głupia.
Nie, Blanka, to już zauważyliśmy, okej?
Dobra.
Okay?
Mm.
To coś tak czuję, że ja...
Nie mam jeszcze dla ciebie tego niebieskiego
Nie, przecież mam niebieskiego, nie wiem, o co ci chodzi.
equip tego.
Czemu się tak gra zaczęła ścinać? Nie wiem, o co chodzi. Blanka, szukamy bossa, tak by the way. Jak znajdziesz bossa, to mów.
Dobra, ale chcę sprawdzić, kogo smok jest szybszy.
Nie, mój, wiadomo, że mój.
O Matolo!
Co?
Przepraszam.
No nie przeklnęłaś, bardzo ładnie się wybrała, wybrnęłaś z tego. Yy, Blanka, gdzie ja jestem? Chcesz mi powiedzieć, jestem w jakiejś wielkiej komnacie. Mogę łowić ryby? Mogę łowić ryby. Łowię, łowię.
Mam jak Apollo.
Jestem dobrym rybakiem. Łowię coś?
Pauler.
Czemu?
Gla, glacer, to ja nie mam tego glacera w tej chwili. Nie mam.
A, wpadło do wody.
O Jezus.
Nie wiem, co jak się łowi w tej grze. No przestań.
Tak myślałam. Bo próbuję sobie wziąć jakiegoś smoka, ale no, nie mam takiego, którego nie miałam już.
E, chamskie to było.
Ej, jedziemy na targ... Y, no, idziemy do tego świata, co się targują tymi smokami?
Ale nie mam nic do targowania.
Co?
Nie mam nic do targowania, daj mi spokój.
Ale ja chcę się powymieniać.
Danio mnie goni, weź go.
Dobra, jak się wymienię za jakiegoś... Jak wymienię się za dwa i jednego będę chciała ci oddać, to ci oddam.
Nie trać smoków. Masz dobre smoki. A tam jest najwięcej skamerów i ty chyba o tym wiesz.
Wiem. Ale będę wydawać tylko te słabe.
O Bożusiu.
No daj, Blanka, bo ja lecę.
City.
Co to było? Czemu się tak gra zaczyna się ścinać znowu?
Zrobię ci niespodziankę, jak jakiegoś sobie wezmę. Ale najczęściej w ogóle w tym biomie ludzie się nie chcą wymieniać.
Dobrze.
Nie chcą się po prostu wymieniać.
No.
Nie wiem. No. O, gościu, chcesz się wymienić?
Brąk. Brąk. Już jesteś szczęśliwy, tak? Brąk.
A to są piękne, wielkie smoki.
Śmieszny masz.
Dobra, żeby nie było wstydu, wezmę sobie tego wielkiego smoka. Pamiętasz, jak ci chciałam dać tego zielonego, to teraz go mam, bo, bo będzie wstyd, jak będę tak takim malutkim.
Blanka, większość wielkość smoka nie ma znaczenia.
No ale wszyscy mają wielkiego, no to wiesz.
Wszyscy mają... Rzadsze są lepiej traktowane od...
Zmienił kolor? No trochę zmienił.
piętnaście minut. Nakarmić muszę, jesteś głodny. Yy, brązowa ryba.
Chcę zmienić mojemu smokowi kolor, ale coś nie wychodzi.
Masz bekon.
Yy, może to?
A ty, Abys, jesteś głodny jesteś, okej? To ci damy. Ty jesteś wege.
Jingle, jingle bell potion.
Jingle bell potem. Muszę sprzedać smoka.
O, biały jest. Teraz na takie kolory zimy. Fajnie, ale ja bym chciała, żeby on e, świecił. Jest taka potka, żeby smok świecił?
Nie.
Light, light, light. Tu jest coś takiego.
Jest?
To jest jakiś basic potion. Mutation cure.
Uwalniam was, smoczki. Mogę ich mieć więcej? A to nawet tanie jest.
A, mój, mój smok już ma mutację.
dziesięć. Nawet tanie jest. piętnaście. A już nie chcę.
Ojeju, joju, kolor zmienianie, basic coś tam.
piętnaście smoków mogę mieć. Cieszę się.
Dobra, zostawmy go takiego. Teraz mam białego smoka zamiast zielonego. O, babka chce się zamienić. Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, proszę. Dobra, będę chodzić po każdym człowieku tutaj obok mnie i będę sprawdzać, czy chcą się wymienić.
Jak masz zamiar chodzić po każdym człowieku? Wytłumaczysz się?
Nie wiem. Ale chcę człowieka tutaj wymień.
O, co to jest?
Nie wiem, czy się będzie chciał wymienić. O! Wymienia się. Oj, backspace.
Z Rogerem w Origins.
Ale żebym zachlapała to?
Tu mi każe lecieć.
No.
Coś zachlapała.
No już chcę.
Ale mi się ścina.
No nic, no bo
Dół.
szkoda gadać. Albo, albo wiesz co, kupię sobie smoka. Bo mam dużo pieniędzy.
Roger jest smokiem.
Co ty gadasz? Że, że co?
Roger jest smokiem.
Jaki rower?
Roger! R O D G R imię.
Aha. Fajnie. E, tutaj babka, jak widać, może będzie miała jak z czym się zamienić. Tam świeci ten smok.
Dwa tysiące.
O, dobra. Sprawdźmy, za ile sprzedają smoki. Za czterysta tysięcy.
Mało.
Szkoda gadać.
Bardzo mało. Ja bym...
Ale to jest eventowy. Bo teraz y, ja mam takiego smoka. Sprzedają takiego smoka, który jest z, z tego. Mm, z wielkiej, wielkiej, z, z eventu wielkanocnego.
Hmm, co to jest wielki królik? Z napisem jestem z eventu wielkanocnego. E. No. Świat łąki. A, ja nie mam tego.
Ja mam siedemnaście, a oni sprzedają po osiemdziesiąt te smoki. Dobra, ja też sprzedam.
Dom. Nie sprzedawaj. Inwentarz. Jajka. Jajko początku? Nie.
Dobra, ja fajnego sprzedam.
Nie, to i też nie.
Nie, sprzedaję go. Ogólnie to gra mi podpowiada, że one są warte po pięć tysięcy, jeden tysiąc, jeden tysiąc, o, ten dziesięć tysięcy.
Tak?
A na tym nie będę jeździć. Zaraz wyciągnę mojego wielkie, wielkolda.
Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie.
Dobra.
I co? No i zostawcie.
Zostawcie łapkę w górę i subka, jak już nie subskrybujecie. I gdzie ty żeś poleciał?
Wpadajcie na stronę Stolar Games. Bardzo fajne kody. Możecie zobaczyć ostatnie odcineczki. No to co? Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Napiszcie, czy chcecie więcej takich gier.
I
No i co? No i trzymajcie się ciepło. Pa! Wesołych świąt!
pa!